Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesa. Kończy się weekend, yy, niedzielny odcinek w poniedziałek tak zwany, czyli trzeci dzień eventu, odcineczek dla wszystkich, a będzie ciekawie, bo <laughs> na odcinku dla wspierających chciałem sobie kliknąć ten, zobaczyć jak my tam w strefie mroku żyjemy. No i magiem klikłem karuzelę z idolami. No i później mówię, no dobra, to uczciwie niech druid też kliknie i... <laughs> I, I dwa odcinki nie mógł kliknąć, <laughs> dwa odcinki padał jak szmaciur, więc... A dzisiaj nie ma potki na wytrzymałość już nawet, więc no... Próbujemy, próbujemy, to nie ma dużo expa, jedyne co to tracimy to item, który będzie na nasz level. Mm, więc no, akceptuję ten misklika w zasadzie próbę y, tego, czy wysolujemy strefę mroku. No i mag wysolował za pierwszym razem, a druid o właśnie coś takiego spotyka, że nagle po stronie przeciwnika same krytyki, same bloki. No teraz i tak <laughs> nieźle mu poszło, ale no będzie zabawa. Będzie zabawa teraz na kilka odcinków. W sumie to mi się podoba. <laughs> Robimy strefę mroku bez pachołów. To mi się podoba. Jeśli chodzi o gildię, no to tutaj się parę rzeczy różnych dzieje. Próbujemy mm, wbić się na czwarte miejsce w sali chwały. Już jest blisko. Byliśmy bardzo, bardzo blisko, ale nieaktywność i to, że Taper zaspał, spowodowało wtopę z labuźnikami. Straciliśmy sto pięćdziesiąt punktów. Teraz odzyskujemy te punkty, więc teraz tam tylko odzyskujemy po mniej, więc no tutaj odzyskane pięćdziesiąt sześć, tutaj odzyskane sześćdziesiąt trzy, no jeszcze ze dwa ataki odzyskamy to, co straciliśmy, nie? No idea jest taka, że Niemant jest strasznie nieaktywną gildią i nie chcę tworzyć, w związku z tym, że ja nie spamię serwera i to kto mnie zna i ogląda dłużej, to wie, że ja nie mam takiego czegoś zwyczaju, nigdy tego nie robiłem i nie mam zamiaru. Więc nie mogę, więc chciałbym, żebyśmy wbili gildię na top cztery, żeby, no oni mieli trochę trudniej z wymianą nieaktywnych graczy, bo w tej chwili, jak widzicie, są najwyższą gildią z wolnym miejscem, więc jak ktoś nie zna metodyki serwera i nie wie, co jest grane, to a no dobra, to idę do Niemandu, bo są lepsi, nie? No i oni już sobie tam podnieśli o jeden czy o dwa średni poziom takim, taką metodą i ja chciałbym skoczyć na top cztery, żebym to ja przyjmował tych lepszych. Najpierw, yy, tym bardziej, że no, zbliżyliśmy się już bardzo, jeśli chodzi o yy, level średni gildii. I jak widzicie, no cały czas miejsce jedno rotuje. Ja tutaj mam wpisane trzysta dziewięćdziesiąt, no bo chciałbym się też zbliżyć średnim pod czterysta, no już nie chcę zapraszać trzysta pięćdziesiąt leveli, które tak naprawdę nic nie wnoszą do gildii. A że na razie nie ma nieaktywnych, jedna osoba nieaktywna była, no to ją kikłem. To jest wszystko w porządku, z jednym rotującym miejscem nic się nie dzieje.
I tak, i tak przez długi, długi czas podejrzewam, że będzie co najmniej jedno rotujące miejsce, zanim się dozbiera. No chyba że nagle jakieś, nie wiem, znowu zgrupowanie przyjdzie, tak jak Sikwan przyszedł z kilkoma osobami. No jeżeli przyjdzie takie zgrupowanie mm, graczy, że będzie, nie wiem, kilka czterysetek, to, to wtedy myślę, że szybko zrobimy tutaj porządek i szybko tutaj się zrobi tysiące, tysiąc, tysiąc rycerzy, nie? Taką mam nadzieję. Mm. Ale tak jak mówię, ja nie spamię serwera, więc tu każdy, kto przychodzi, przychodzi na własne życzenie, albo, mm, albo pisze, że chce dojść, albo z autojoina wchodzi tego na dole. Mm, no, i przychodzą, a jak najlepsi to są tacy, co bardzo dużo piszą, żeby dojść, a później bez słowa skaczą dalej. To są, to są najlepsze. Najlepsze grajki. Jak chcą dojść, to potrafią pisać trzydzieści linii, jak osoby, jak odchodzą, to nawet nie napiszą goodbye, nie? Ani fuck you. Nic nie no. Fuck you to może się boją, żeby bana nie dostać. Coś to straszne, te ataki. <laughs> To dobra, co my tu mamy? Rozmontuj przedmiot w kuźni. No i to jest dramat. To jest mały dramat. Bo będziemy szukać tych przedmiotów, to może zaczniemy od koła. Hmm. Zacznijmy od wszystkiego, co jest związane z wieszakiem. Żeśmy się przebrali. Czyli tak koło, ponieważ jest ten lucky day, to mogą wypaść nam epiki. I w weekend nam wypadły epiki z koła, więc zakładamy ile pieniędzy? Zakładamy wieszak, żeby jak wypadnie ten epik, żeby on był fajny, fajniejszy trochę, nie? Bo będzie miał ulepszoną jakość przedmiotu. No dobra, jakiś pasek dostaliśmy. No dobra, pasek jest idealny, żeby go wrzucić do kibla. Są sterylne sedesy, ale ja tych epików za dużo jakoś nie posiadam już, żebym tu szarżował w temacie pozbywania się tych epików o tak nonszalancko. Więc po prostu do czasu, aż nie wrócimy na etap, to też jest dobre, bo dzięki temu trzymam bardzo dużo itemów do wiedźmy. Codziennie ostatnio nawet mi siada wiedźma, sprzedaję po pięć sześć itemów na obu serwerach, na każdym z obu serwerów, więc jest naprawdę fajnie. Tu za szesnaście godzin skończy się pota, więc znowu się dwa sloty zrobią. Takie buty dostaliśmy w weekend, coś tam jeszcze podostawaliśmy. No, odcinki dla wspierających, kto ogląda, to wie, co dostaliśmy, kto nie ogląda, to nie wie. Dobra, kolejna rzecz, która jest nam potrzebna, to jest wehikuł w wieszaku, siedem trzysta piętnaście, bardzo gruby wieszak. Mamy tutaj... <laughs> Super. Mamy tutaj kolejną kopalnię złota, która się buduje i testujemy nasz wariant. Hmm, oczywiście problem jest w tym... O, naprawili, już nie jestem czterdzieści pięć milionów trzydziesty piąty tysięczny. Już jestem trochę wyżej w tym podziemiu. Pytanie, czy... Boże, dramat. Czy oni to kiedyś coś tutaj naprawią, to nie wiem. No tu też, o tu już jestem trzynasty. Więc dla tych, którzy nie wiedzą, testujemy ostatnio opcję, czy to już, czy to już jest ten moment, w którym mając na serwerze czterysta siedemdziesiąty pierwszy level, Koło pięćsetnego raczej już na pewno, ale czy, czy mając czterysta siedemdziesiąty pierwszy level, jesteśmy w stanie przy pomocy koła, złodzieja i eventów na duszę na bieżąco zbierać te dusze na kopalni. Tym razem mm, zabrakło jednego dnia, tutaj na tym serwerze jedną dobę czekaliśmy, bo trochę za dużo klikłem tutaj w tego pana e, wcześniej, nie policzyłem tego, ale wyzerowaliśmy się teraz. No i zobaczymy. Mm, z prostych wyliczeń wychodzi, że bardzo dużo zabraknie, jeżeli nie będzie eventu koła, eventu dusz, ponieważ z ataków dostajemy tak, tak liczmy tak po prostu pięć milionów, nie? No bo nie będę tego mnożył. No pięć milionów, to jest milion z ataku, pięć ataków, pięć milionów. No teraz jest trudniej, kiedyś jak było piętnaście ataków, to było to dużo, dużo łatwiej, nie? Teraz jak jest pięć, to jest to trochę, e, trochę trudniejsze, trochę trudniejsze. No pięć baniek dostajemy dziennie, czyli przez czternaście dni budowy kopalni dostaniemy siedemdziesiąt milionów. Nie jest źle. siedemdziesiąt, brakuje dziewięćdziesięciu. Z traktora dostajemy mm, milion dwieście na dobę. Mm, tak należałoby to rozumieć. pięćdziesiąt tysięcy na godzinę to jest dwadzieścia godzin, to jest milion i cztery godziny milion dwieście. Czyli tam mamy siedemdziesiąt, a tu mamy milion dwieście razy czternaście dni, to to jest dwanaście milionów i pięć, siedemnaście chyba jakoś, powiedzmy, tak? Milion dwieście razy dziesięć to jest dwanaście i milion dwieście razy cztery to jest cztery osiemset, czyli powiedzmy pięć, czyli powiedzmy siedemnaście milionów i siedemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem milionów. No nawet zaokrąglając do dziewięćdziesięciu, to ciągle brakuje siedemdziesięciu. Więc już wiemy o tym, że jak nie będzie w trakcie czternastu dni eventu dusz, to jestem w dupie. Mm, już wiemy, że mm, chyba troszkę za wcześnie to wszystko zrobiliśmy, bo jeżeli teraz nie będzie ani jednego eventu dusz, no bo jeszcze, wiecie, jeszcze z koła dostajemy, to z koła, wiecie, po sto tysięcy to jest nic, no ale jak wejdzie event dusz, to już będzie więcej z koła. Od złodzieja dostajemy, jak wejdzie event dusz, to więcej od złodzieja dostajemy. Natomiast no trudno powiedzieć, czy dostaniemy aż drugie tyle, a jak nie będzie eventu dusz, to jesteśmy w dupie. Więc moim zdaniem mm, test pokazuje, że jeszcze troszkę za wcześnie, jeżeli mm, zdarzy się, że nie będzie teraz eventu dusz, to będziemy cierpieć. A jak zdarzy się event dusz, to wydaje mi się, że będziemy jeszcze z powrotem, jeżeli się da, jeżeli się da, będziemy z powrotem dokisiwać, dokisiwać, czyli kisić mm, duszę, ale zobaczymy, jak to, jak to będzie. Jesteśmy w wieszaku, czyli w wieszaku dla nas jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia, w ogóle to coś mieliśmy rozmontować jeszcze. Jesteśmy po kole, o, pierścionek do kociołka, o, no to haps, to już haps, to już, to już ponik haps. Mm, dobra. Jeśli chodzi tutaj o itemy, no to tu już za dużo pierścionków nie powinniśmy mieć, bo wszystkie sprzedałem. Tu są jakieś złomy za dwa miliony, tu jest dużo miejsca w plecaku, a nie ma co zakładać. <laughs> Nie ma co zakładać. W sumie broń dla maga możemy sobie założyć, nie? Mm.
Pasek mamy jakiś za dwa i pół miliona, tu mamy coś za dwa miliony, tu mamy coś za dwa i pół miliona, tu mamy za dwa miliony. Mamy naszyjnik, pierścionek, nie mamy. No i tutaj też nic. No i dobra, jaki mamy problem? Problem mamy gigantycznie ogromny, ponieważ gdyż yy, nie mam plakata i chcę tego plakata zrobić. Hmm, tego plakata chcę. Ciekawe, czy oni to już liczą, czy oni to już naprawili, nie? Chcę tego plakata zrobić. Dobra, zakładamy, że ja się boję, że tutaj stracę, ale to jest tysiąc kryształów mogę stracić tylko, nie? Ale to ja już wolę to wyrzucić. sześćdziesiąt kryształów. Gdzie są jakiekolwiek bronie w tej grze? Hmm. Nie ma żadnych broni. Z kości jak dostanę broń, to nie będę chciał jej rozmontowywać, bo one są po pięć baniek, te itemy z kości. Chyba że nam jakiś się zbugowany item trafi. Dobra, dawać.
Co jest szybsze, ręka?
A co jest szybsze, ręka czy dupa? Hmm, chyba dupa.
Może następnym razem się uda.
Jak ucieka przed zomowcami. <laughs>
Pech to pech.
No weekend trochę tych epików poleciało. Ciekawe jak dzisiaj będzie. Tutaj priorytet na epiki, więc kryształ musiał odpocząć.
Może następnym się uda.
Pomimo, że były dwa. Bronie jakieś dostawałem, jakieś coś. No dostaliśmy pasek. Dobra. I wygląda na to, że to jest chyba wszystko. Nie chcę tego kamienia. No pięć klepsydr wolę. Nie chcę tego kamienia. No dwa epiki blisko było trzech epików.
Bra.
No i trzy klepsydry czy jeden epik. No, no wezmę, liczę na czwartą. No niestety przeliczyłem się. No i jest problem. Pasek, który dostaliśmy, to pięć milionów po prostu. W zasadzie czekanie na wiedźmę, żeby było dziesięć. No i mamy problem, bo musimy coś rozmontować. No i no nie będę kupował tutaj itemów za dziesięć milionów, żeby rozmontować. No spróbujmy uwierzyć, że, że gra jest naprawiona i że ta broń faktycznie liczy się podwójnie. To poświęcę te dwa i pół miliona na plakata. Dobra, policzyła się podwójnie w końcu, okej. Poświęcę te dwa i pół miliona na plakata, no bo nie mam innej opcji, tak? Nie mam innej opcji. Mógłbym poświęcić dwa itemy po dwa miliony, więc to trochę za dużo. Mógłbym poświęcić tą broń, no ale liczę tutaj na kryształ. Mm, no i tak to, tak to wyszło. No dobra, za bogato nie wyszło, taka jest prawda, za bogato nie wyszło. Ośmiogłowa hydra, no tutaj nie będzie żadnych ekscesów, Maciej dostanie bułę na paszczę, nawet dwie i, i się zwinie, i się zwinie. No dobra, złodziej zrobiony, kito zrobione, czyli sprawdzamy jeszcze tutaj, czy coś do kupienia, nic nie widzę, więc tutaj odklikujemy to, co mamy odklikiwać i idziemy dalej. E, tak, ruszajcie po nowe lagi, zapraszamy, nasza firma, e, priorytetem jest grafika grzybiarza i e, <laughs> nowe serwery z nowym bardem, a tam reszta to tam pal licho.
Jednoróg pokonał jednoroga. No dobrze, pokonaliśmy anarchię i to są świeże z dzisiaj walki. Yy, tak, czyli cztery zero jak na razie, tak? To grubo, to grubo, moi drodzy, cztery zero woda wygrała. No i tutaj yy, ogień wygrał. Grube cztery zero w petach dzisiaj. Jak na razie to aż jestem w szoku. To pewnie awansowałem w petach. szesnaste miejsce. szesnaste miejsce tuż pod Zukim. No to jest, to jest jakiś, to jest jakaś dziwna akcja, dziwna akcja. Czy ja jeszcze może dzisiaj z kimś wygrałem w petach? Że mnie tak wybili? No to są moje winy z dzisiaj. Tu wczoraj dwudziesta trzecia jakiś sznac się odbił ode mnie. No i tyle, nie bardzo, nie widzę tu ataków. Tu Niki Nick mnie pokonał, ale to dobę temu to, to się nie liczy, więc no dzisiaj jak na razie nikt mnie nie trafił. No dobra, karmimy. Zębiszcze na sto dziewięćdziesiąt siedem, tutaj dajemy w lisorosca. Lisek, chytrusek i dzynka, pyńka, niech idzie. Tutaj dajemy w tego pana, tutaj w cząpa, no i tutaj mamy w końcu dwie śliwki, więc testujemy, moi drodzy. Idea jest taka, że dla Hokage'a robimy y, pingwina szatana. Dla Hokage'a robimy pingwina szatana. Niestety nie udało się sześćset sześć w bazówce, bo no jak wiecie, na staty wpływa i liczba petów, i liczba wykarmionych petów, więc no niestety nie zazębiło się, żeby było jak na W dziewięć. Natomiast jest szansa, no dzisiaj się nie dowiemy tego, dzisiaj się tego nie dowiemy. No dobra, kochani, jedziemy. Czy będzie pięć zero w petach? Czy będzie pięć zero w petach? Maciej, do boju, do boju. Wiemy, że jest dwadzieścia na dwadzieścia na dole, więc wiemy, że będzie walka ostatniego peta z ostatnim petem. Jak na razie wygląda to niezbyt dobrze. To był mocny cios z naszej strony. Szkoda, że teraz nie było krytyka. No dobrze, dobrze, że go dobił, bo jakby jeszcze dostał bułę na mordę. No ale jak widzicie, no ten klocek nic. O nie, no dobra, dołożył czternaście milionów, dwadzieścia milionów wrzucił, no dobra. Ułatwił Tyrkowi na dwadzieścia milionów. No i teraz jest pytanie, czy bloki, czy uniki. No wygląda na to, że uniki i krytyki. <laughs> Chociaż tutaj się postawił troszeczkę bohater nasz. Ale jak widzicie, jednoróg wszedł w trans i dostał kupę na twarz. I dostał kupę na twarz. Masz dzynka w nagrodę, byłaś dzielna. pięć zero w petach, dwie pozycje jeszcze w górę. Jesteśmy nad Zukim. <laughs> A to ciekawe, bo Zuki ma więcej punktów niż my. Ale to chyba się nie odświeżyło. Mam takie dziwne wrażenie, że to się chyba nie odświeżyło. Że po prostu serwer działa wyśmienicie i my mamy więcej punktów, albo Zuki ma mniej. Eee, bo Hmm, ciekawe. <laughs> Ciekawe. Hmm, ciekawe. No jesteśmy nad Zukim, to ciekawe, bo powinniśmy być... No ale chyba nam nie dodało, bo... Mm, znaczy dodało, a wyświetlenie tu jest błędne, nie? Nie wiem, zmienię item, może się tak naprawi, w tej grze różne rzeczy się naprawiają. No nic, no musi się serwer odświeżyć. Ale byliśmy faktycznie dwie pozycje niżej i mieliśmy te punkty i pewnie dostaliśmy... Ile za tą walkę dostaliśmy? Yy... sześćdziesiąt jeden. sześćdziesiąt jeden, czyli... O, odświeżyło się. No i było czterysta siedemdziesiąt plus sześćdziesiąt jeden, pięćset trzydzieści jeden. Wszystko się zgadza, musiał chwilę pomyśleć. Jesteśmy nad Zukim, haha. A Zuki niedawno był top jeden, więc tym bardziej czuję się wyróżniony. A Taper Noob, Taper Noob. Już dzisiaj gruba walka pupili nam wyszła. pięć zero i bardzo fajne, wysokie miejsce w petach się trafiło. Wybaczcie, ale tu musimy już pędem klikać, bo brakuje tych ataków, o Jezu. No nieważne. Dobra. Mamy jakiś tam se pasek, ten pasek to on se powędruje do wiedźmy, te buty niby mamy założyć kiedyś, no ale zobaczymy. Jak widzicie, pojawiły się tutaj adnotacje. Karuzela, żebym pamiętał stary Maciej Sklerotyk, że trzeba karuzelę zamknąć jedną. Pierścień, pachołek, woj. Widzicie? I bym se ten pierścień przez pomyłkę wrzucił do, do kibla. No i to dlatego ja nie lubię zakładać. Dobra, pierścionek, pachołek, woj. Won. Yy, dlatego ja nie lubię takich rzeczy, bo ja już chciałem go wrzucić do kibla. Ja już go chciałem wrzucić do kibla normalnie, normalnie elegancko chciałem go wrzucić do kibla. Niech on tu leży, żebym miał stracić jakieś itemy do tego, do wiedźmy, to niech on tu leży, bo ja go zgubię zaraz. Ja już go chciałem wrzucić. Tak wam powiem między nami, że chciałem powiedzieć, a dobra, walić te epiki są ten, sterylne sedesy to wrzucimy. Już go chciałem wrzucić. Dopiero później przeczytałem, że karuzela, no kurde. I żeby go nie wrzucać, broń Boże. Co nam zostało? Manto, czyli tyle, czyli tyle z Manta nam zostało. Arenę mieliśmy zobaczyć, bo jesteśmy jakoś po resecie niedawno. trzysta, trzysta, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset i tyle, ale ważne, że trzysta kibel podniosłem, to najwięcej generuje. dwadzieścia sześć trydycylionów. Lecimy, lecimy już resety robię przy około półtorej, dwóch trydycyliona w ofierze, więc już leci to dwa, trzy dni. Ale dobrze, ale czuć, że to już rośnie, nie? Najgorsze są te początki nowej potęgi, kiedy robicie reset przy dziesięciu, piętnastu jednostkach, nie? Teraz to już będzie po dwa, po trzy, potem będzie to rosło, rosło, rosło. Jak już przekroczymy tam, nie wiem, dwieście, trzysta trydycylionów, to już resety po dwadzieścia, trzydzieści.
Będzie czuć, że to leci do czterodeca. Będzie czuć. No dobra, za siedem godzin nam się kończy mond, dlatego też rano mamy zrobioną ławkę i jutro tej ławki szybko robić nie będziemy. Kończą nam się poty, wjedziemy sobie intom e, niedługo, wytrzymałki na razie nie mamy i koło chyba nam na razie nie da, znaczy kalendarz. Kalendarz nam da jutro runy, dusze. Zapomniałem, że jeszcze są dusze z kalendarza, więc to jeszcze może trochę pomóc w zebraniu na kopalnię, no ale kopalnię stawiamy co czternaście dni, a kalendarz no nie da nam w czternaście dni sześć razy duszy. <laughs> No i za trzy dni nowy poziom, czyli mak jutro, moi drodzy, mak wbije sobie ten sam level co druid, czterysta dwudziesty dziewiąty, po to, żeby za trzy dni znowu mieć jeden lub dwa mniej. No dobra, życie. To wszystko, jeśli chodzi o druida. trzysta osiemdziesiąt sześć milionów z dzisiaj ukradzione, trzysta dwadzieścia osiem umaga. Wynika to też z tego, że mm, no tamten miał z koła dużo, nie? Plakat, oczywiście typowy plakat, wydobądź klejnot jeden raz. Mm, bardzo, <coughs> przepraszam. Bardzo lubimy takie plakaty. <clears throat> Coś tu jest do handlowania, nie ma. Co chce wiedźma?
Dzień dobry.
Wiedźma chce, <clears throat> to se zachciała naszyjniki, tak?
Wiedziałem, że
To se zachciała naszyjniki. Co my możemy z plecakiem zrobić? Plecak mamy problem z plecakiem, dość duży. Gitarkę taką dostałem z, od złodzieja, bardzo fajna by była, gdyby nie to, że nie ma dziury. Hmm. Jaki jest problem? Problem jest taki, moi drodzy, że mamy zapchany cały plecak. Calutki, jak widzicie. Zdejmij klatę i nasior z pachoła maga. Tutaj też informacje, nie? Że klata i nasior e, <laughs> są pożyczone i że powinienem je zdjąć. Natomiast tutaj za pięć godzin skończą się poty na intę, więc wiadą dwie poty z plecaka. To nam trochę oczyści. No dobra, problem jest inny. Problem jest taki, że najpierw idziemy na koło. Nie, najpierw idziemy tutaj, bo tutaj musimy odebrać sobie awkę. Mm, ataki do podziemi ja robię, jak mogę robić, nie? osiem i pół, dwanaście. To nie jest jakiś tam super efekt na odcinek, natomiast zdarza się, że serwer po prostu się chrzani i później nie można tych ataków zrobić, nie? Więc jak można robić, to je robię i mam je z głowy. Jest piętnaście. A jeszcze brakuje, jeszcze brakuje chyba do druida. O, jeszcze dwa razy po piętnaście. Broń. No to broń to nie jest chyba dla nas super opcja. I to jeszcze dwa i pół miliona. Ocie panie. No i zaczyna się problem. Zaczyna się problem, bo musimy dwumilionowe szroty wyrzucać i nic z tym nie zrobimy.
Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz pieniądze. Jeszcze raz pieniądze. Nie dusze. Pieniądze! Pieniądze! Nie! Nie dał pieniędzy. trzysta siedemdziesiąt trzy, trzysta osiemdziesiąt sześć, trzynaście milionów różnicy. No ale jeszcze walczymy. Jeszcze walczymy, ponieważ możemy dostać gówniane amulety z kości, które sprzedamy od razu do wiedźmy, więc idziemy. Idziemy na próbę. Znaczy problem jest jeszcze inny, że jeszcze dzisiaj nic nie wrzuciłem do kibla i coś musimy wrzucić do tego kibla. Eee, musimy wrzucić epika. W takim razie. Tą czapkę, tak? sześćset dwadzieścia czapka. Hmm. sześćset dwadzieścia czapka to jest czapka, którą miałem zakładać na siebie. pięćset siedemdziesiąt może. Nie sądzę, że miałem chciał. No na pewno tych butów nie będę zakładał, tak? Więc to przerzućmy tu. Tych butów na pewno nie będę zakładać, bo są bez, bez dziury. Tu wykorzystamy aurę, bo jutro albo pojutrze sobie spuścimy dzięki temu, że jest sterylny sedes. Robimy tak, bo oczywiście jedno miejsce w plecaku raczej na pewno jeszcze zapchamy. Jak nie, no to nie. No to cóż. Życie. Klejnota nie wydobędziemy, no bo nie ma jak. No i idziemy. Co szukamy? Szukamy naszyjników za pięć milionów, które są gówniane. O. To jest nasza idea. Wiecie co? Zróbmy tak.
Może następnym razem się uda.
Hmm. Zróbmy jeszcze raz tak. O.
Może następnym razem się uda.
Jest jeden epik. Mhm.
Może następnym razem się uda.
No dobra, weźmy te dwa kryształy.
Jak pech, to pech.
Weźmy te dwa epiki.
Jak pech, to pech.
No złodziej zdaje się pokazywać nam, że to miejsce w plecaku nie będzie nam do niczego potrzebne.
Jak pech, to pech. Jak pech, to pech. Bra.
Yy, chyba że se deski chcemy w nim poukładać.
Może następnym razem się uda.
No chyba, że teraz, chyba, że teraz.
Może następnym razem się uda.
Nie. No to ani pieniędzy, ani epika, ani kryształa, ani klepsydry, no po prostu dziesięć kręceń zmarnowanych. dziesięć kręceń, które nada, nie dały nam nic. Te dziesięć kręceń nie dało nam kompletnie, kompletnie nic. Klikniemy sobie tą ośmiogłową hydrę, też dostaniemy bułę na twarz dwa razy. Yy, no dosłownie nic nam nie dało te dziesięć kręceń. Nic. Okradli nas z klepsydr, złodzieje. Złodziej siedzi w kącie i okradł nas z klepsydr. No to złodziej. Dobra, tutaj to samo trzysta. O, tu nawet nie kliknąłem więcej. Kurczę. Dobra, a te runy nam się wyrównały dwadzieścia pięć dziewięć dziewięć, a to jest dwadzieścia sześć i dwa, prawie to samo, nie? Prawie to samo. Mm, prawie to samo. No dobra, zbrojownia, gabinet magii, nic, do wiedźmy już też nic. Tu odkliknięte wszystko, więc idziemy zobaczyć, czy coś w poczcie mamy. Dzisiaj tylko dwa zwycięstwa w petach.
Tutaj, więc no trochę słabo, tylko woda wygrała mm, i światło. To niedobrze, to niedobrze, ale metro zlane. Metro zlane to jest dobra wiadomość. Mm, dobra, to wrzucamy do karmienia, czyli dwa, dwa, dwa tutaj w petach tylko, więc smutno trochę. Ale są trzy jedzenia dla pingwina szatana, ale to wydaje mi się, że to będzie jeszcze za mało też. sześćset dwadzieścia pięć. Nie wiem, czy to nie jest dokładnie tyle samo, co tam ma. Nie, sześćset czterdzieści jeden. Tu ma czterdzieści, tak, jedną śliwkę więcej ma. Jedną śliwkę więcej ma. E, więc no lada chwila się dowiemy, czy zrobimy z pingwina szatana prawdziwego szatana, czy nie. Zobaczymy. Wiemy, że będzie dwadzieścia na dwadzieścia, więc wszyscy się będą bili i zobaczymy, jak to się skończy. Krapier. E, Szczerbun wygrał. Dobrze, czyli to jest sześć milionów, które nam przeszło. To jest bardzo ważny cios, to bardzo słabe było. <laughs> To było beznadziejne. Nie! Zabij go. Dobrze, przynajmniej tyle, że go zabił. Bo jak on by jeszcze nam wszedł w Tyrka i na start zarąbał Tyrkowi kryta za trzydzieści milionów, tak, tak koniec bez szans. Tak, jeszcze jest szansa, jeszcze jest nadzieja. Ale te magii to potrafią z tymi trenerami to robić takie cuda na kiju, że o Boże. No na razie pomalutku to jest takie skubanie bez krytyków, ale to czuję, że to zaraz przyspieszy właśnie. <laughs> Właśnie, w końcu przyspieszyło, zgasił tego jednoroga, dobrze. Dobrze, że zgasił tego jednoroga, to jest trzy dwa, my tutaj w pupilach słabo ostatnio, ta, wypadliśmy nawet z top trzydzieści. Nawet Taper nas wyprzedził, no ale były, by, były słabe, słabe dni w petach były, oj słabe. Oj słabiutkie, oj słabiutkie dni w petach były. No dobra, poczta pokazana, tu pokazane, yy, plakata nie zrobimy, zostało manko, więc manko będziemy robić. No i zostało nam to miejsce w plecaku, które, mm, które wyprzedałem, a w sumie się okazuje, że nie powinienem, yy, ale dobra, no nic się nie stanie. Musimy pamiętać o klacie i o nasiorku, żeby nie spłacić, nie sprzedać go przypadkiem. Mam nadzieję, że ta informacja mi tutaj powstrzyma przed takimi zabiegami. No i kolejna rzecz, jeszcze... A, tutaj nie muszę strefy mroku klikać, a właśnie, a nie, to już było tyle czasu, że już raczej przedwczoraj nie ma tego lochu, nie? Raczej nie, a nie zapisałem wam i dobrze, że nie zapisałem, bo jak wspierający mieli na żywo na odcinku, a reszta nie będzie miała, o, reszta nie będzie miała. Czyli wszystko mamy, tak? Spuścić manto zostało i spuścić manto. Dobra. No to idziemy spuścić jeszcze manto na koniec odcinka.
Berserkerzy do wyboru. Którego berserkera chcemy? Tego czy tego? Tego. Żeby nie było tego z większą liczbą siły, żeby nie było, że tak łatwo Maciej chce, nie? Aby się nie denerwował. Nie, stój, stój. Dobrze. <laughs> Dobrze. Dobrze, dobrze. I teraz co tu mamy do wyboru? Mag, berserker, zabójca. Ktoś rozebrany jest? Nie, no to idźmy w zabójcę. Pobijmy się unik na uniki, zobaczymy, kto ma lepsze uniki, nie? Na razie Maciej unikuje. Oj, on też unikuje. Maciej unikuje. Dobrze, Maciej, dobrze. I jeszcze raz bułę mu. No co to za buła? Co to była za buła? Nie, dobrze, unik, unik, dobrze. Unik, bardzo dobrze. Och, mistrz uników. A on ten noob. Noob uników przegrał z mistrzem uników. <laughs> G G. trzysta osiemdziesiąt sześć milionów, trzysta siedemdziesiąt trzy miliony, więc możemy sobie spokojnie wydać te pieniążki, bo teraz już na bieżąco wydaję, w związku z tym, że nie robimy zestawień, bo na dłuższej liczbie miesięcy okazało się, że ta, te zestawienia i tak, i tak są bardzo, bardzo podobne i większość rzeczy, które są zachwiane w expie, to kalendarz zachwiewa. Kto kiedy odbierze bonus do, do expa z kalendarzu, no tak, i szczególnie te większe książki. No a goldy to wiadomo, co zachwiewa, tak? Koło w weekend golda, więc trudno tutaj mówić. Ja gram bardzo podobnie na obydwu postaciach, więc i te wyniki są bardzo, bardzo zbliżone. To tyle, kochani. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!